Pysiowe przygody. Sezon 11. Szalony wyjazd na ferie. O Boże, która jest godzina? Gdzie jest mój iPad? Ktoś mi go ukradł. O Boże, ale tu syf się zrobił. W sumie niech tak będzie. Co tu tak? No nie no, ktoś nas okradł. Co to za syf? Znaczy no, czemu to jest tak mało rzeczy? Przecież to zawsze było multum rzeczy. Dziwne. Dobra, zejdźmy na dół. Tutaj nic nie znikło. Gdzie jest nasza choinka? Zabrali nam choinkę. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Jakieś złodzieje tu byli. Nawet obraz ukradli. I nasz obrus. Co tu się dzieje? I mój iPad ukradli. Ja muszę zobaczyć. Idę do garażu. Tutaj wszystko zabrali. Ale nie ma tu ozdób. Ukradli nam ozdoby. Tu jest mój iPad. Muszę zobaczyć, która jest godzina. 10. A który jest dzień tygodnia? Środa. To ja nie powinnam być w przedszkolu. W sumie nieważne. A który jest? Dobra, w domu jest na kalendarzu już sprawdzę, bo i tak schowam iPada. Idziemy do kuchni. Jest 28. Dzisiaj się zaczynają ferie zimowe. Tak, bo my mamy w jakimś dziwnym terminie zaczęte ferie XD. <laughs> No to co ja mam teraz począć? My powinniśmy gdzieś wyjechać. Idę ich budzić. <clears throat> Nawet nie ma tu żadnego telefonu. Ja nie mogę. Ale śpiochy z nich. Dobra, sama to zaśpiewam mój utwór. <clears throat> Lecz ta piosenka śpiochów zbudzi wnet.
Hej, miśki, czas wstać. Jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi. Raz, dwa. Hej, miśki, czas wstać. Jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi. Raz, dwa. Jezu, Miętka, czemu się drzesz o jakiejś 6 rano? Jest 10. Co? Co jak to 10? Pyzio, wstawaj! Jezu Maria, nie, Jezus Maria, nie drzyj się! Od rana. Zaspaliśmy! Jak zaspaliśmy? Na co zaspaliśmy? A! Czemu ty spadłaś ze schodów? Co tu się dzieje? No, dzisiaj się zaczynają ferie. Super, Miętka. Dobra, idziemy na dół. Wstawać! Jezu, co tu się tak... Kto tu się tak drze w ogóle? Ja. <laughs> Aha. Gdzie jest Tofi? Tu. Aha. Idę obudzić resztę. Halo, wstawać, wstawać, wstawać. Ferie są. Oh my god. Zaspaliśmy! Mysia, na co my zaspaliśmy? Na pociąg. Jaki pociąg? My nie jedziemy żadnym pociągiem nigdzie. Co? To. Mysia, możesz się tak nie drzeć, bo zaraz mi bębenki w uszach pękną. Jest jakaś, nie wiem, która w ogóle jest. No to tam leży taki jakiś tam telefon, to zobaczcie sobie, że serio jest 10. Jezus Maria, nie! Ja o takiej godzinie nie mogę normalnie żyć. Bo ja już o takiej godzinie normalnie jestem na shoppingu. Co? <laughs> Jakim shoppingu? Ty o takiej godzinie jeszcze śpisz. Aha. Tak mnie obraża. Tak. Aha. Ale jesteś miły. A ty mi się drzesz od rana. No co? Trzeba cię obudzić normalnie. Ej, nie musisz... <laughs> Dobra, cicho już bądźcie, bo jeszcze korki będą i tyle z tego będzie. Dobra, wsiadamy. Tu, turum, tum, turu, tu, tum. Turum, turum, tum, tu, tu, turum. Sayonara, domku. No.
Gdy dojechali. O my g, ale było fajnie na tym fajrancie. Który jest dzisiaj dzień tygodnia, omg? <coughs> Co? Przecież dzisiaj goście przyjeżdżają do hotelu. Nie no, nie, jaka masakra, jaka masakra. O my g. Przecież ja już powinnam być gotowa. Ja tu powinnam stać, a nie jakoś chillować bombę omega. Dobra, zakładam szybko moje kolczyki. Ech. Boże, jak ja wyglądać będę, jak jakaś, nie wiem, Karyna jakaś. Trudno się mówi. Drugi kolczyk. I buty szybko, buty, buty. Dobra, o Boże. Kibel! Stój tu, kiblu. Jezu, jaki syf jest przed tym hotelem. Trudno. Dobra, jesteśmy. Zaraz przyniesiemy te walizki. Ja idę, siema, babo, dawaj już klucze, znamy się, już jesteśmy na ty. No nie, no znowu oni. Znowu oni. Znowu zrobią taki syf. Ej! Nie zwalaj film na nas. My nie zrobiliśmy aż takiego wielkiego syfu. To dlaczego nadal przed hotelem jest taki ogromny syf, że tutaj się nie da normalnie funkcjonować? Cicho bądź, dawaj klucze, a masz, kleszczu. A! Wybombiam cię. Iś. Chodźcie, już mam klucze. O. Och, Mysia, co ty robisz? Siarę nam tylko tu robisz. Cicho, już nie ma tej baby. A mam klucze przynajmniej. Mysia, a wzięłaś klucze z domu? O nie! <laughs> Zapomniałam! Jezus Maria, Mysia, ty o wszystkim zapominasz! No co? Czekajcie, ja mam magiczne moce. Czary mary hokus pokus, niech tu się pojawią klucze. Raz. Mysia, a znaczy Miętka, wiesz, że to się nie uda. Cicho bądź! Abracadabra, czary mary. Kluczos pojawia jos się tus. Już. Hehe. O, widzisz, mamy klucze. Oh my god.
Dobra, ważne, że mamy klucze do domu, a nie, że znowu będziemy stać milion lat na dworze. Ale musimy je odplątać, bo tutaj się zaplątały. A weź! Ich teraz nie odplątuj. Cicho bądź, mysio. Dobra, już odplątamy. Dobra, to gdzieś schowamy zaraz. Oj. Bierzemy wszystkie torby do hotelu, otwieramy te drzwi i kładziemy je na razie tutaj. Bo pójdziemy na shopping! Jaki shopping? Nawet nie, no. Mysia? Gdzie jest torba z jedzeniem? Ty znowu zapomniałaś jedzenia! Nie dość, że przed chwilą zapomniałaś kluczy, to jeszcze jedzenia. Ale tym razem możemy iść na shopping. <laughs> Ja z tobą zwariuję. Ja z tobą też. O Boże. No dobra. Ale tylko wyznaczone osoby idą na shopping XD, czyli my. Ja pidi mysia. Dobra, idziemy szybko po jedzenie. Albo wiem, pójdziemy już na cały shopping. Nie, nie idziemy na żaden shopping. Miau, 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 miau. Dobra, idziemy po to żarcie. Dobra, wróciliśmy z tym żarciem. Mysia, następnym razem pakujemy od razu jedzenie. I klucze. No dobra, dobra, już się tak nie denerwuj. Mysia, cicho bądź. No co? Jajco. <laughs> Nie becz. Dobra, na razie zostawiamy te rzeczy. To nie moja wina, że ja mam słabą pamięć. Jak to ci mam tą pamięć jakoś naprawić, żebyś miała lepszą? Nie wiem. Aha. Super. Ja proponuję iść na zakupy. O, to jest dobry pomysł. Ach, no dobra, już pójdźmy. Jupi! To idziemy. Tururum, tum, tum. Tururum, tururum, tum, tum. Dobra, jesteśmy już przy sklepie. No to lecimy! Auć! No myśl.
Tylko tu jest jeden sklep, ale beznadziejnie. Sama sobie kupiłaś w takich okolicznościach hotel, to teraz narzekaj. Aha. Oh my God, ale fajne łóżko! Pysio, kupisz mi takie łóżko? Nie, bo już masz jedno łóżko. Po co ci drugie łóżko? No takie do chillowania bardziej. No co tu począć? Dobra. O my g, ale auto tu jest! Ale jest ewidentnie na ciebie za małe. Ej! To był komplement? Nie. <laughs> Takim bym mogła codziennie jeździć. Nie wiem, to jaka to marka, może ci widzowie zgadną rozpoznać o takie auto. Ale <laughs> ono nawet dla miętki nie pasuje. To nie pasuje, jak pasuje. Patrzcie, jak mogłabym jeździć. Ale tam są pedały mysia XD. A tutaj są z klocków Lego. Dobra, chodźmy tam. O Boże, jak zawsze zostawiłam to w magazynie. No jak ja mogłam tego nie dopilnować? <clears throat> O Miki, co ty mnie zabrałeś na jakieś gówniane ferie? Ja chciałam all inclusive! Nie drzyj się! O Miki, o moja najlepsza para przyszła. Idziemy na górę. No Jezu, nie drzyj się, Majka, już. Jakiś all inclusive chciałaś. To masz. Co to jest? To nawet nie jest all inclusive, to nawet nie kosztuje 1000 zł, ja tego nie chcę. No nawet nie chcę na to patrzeć. I tego dotykać. Co ty robisz, śmierdziel? Zachowuj się jak człowiek. No dobra. Ty wyglądasz jak mój pies. Chwila, stop, co to jest? Mysia jest mój... O nie! Nie jestem tej osoby. Nie! Nie! Oglądamy tą dziwną książkę. Plan na Pysia. Oh no! Oh no! Ja na to nie zezwalam. Oglądamy to w tym momencie. Ale proszę pani, pani nie może oglądać książek, zanim pani ich nie kupi. A ja mam to gdzieś. No dobrze. Czemu tutaj pani leży? Ona zemdlała.
<coughs> Hatfu. A jak pozbyć się Pysia? A, moje serce mnie boli. Jak to czytać będę. Jezus. <laughs> Dobra, ja to przeczytam w takim razie. Plan. Pierwsze to jakiś kanciat, jakieś dziwne coś zrobić Pysiowi XD i co to jest? Czekajcie, ja muszę rozszyfrować, kto to jest. Nie wiem, kto to jest! Tak, ja się znam na portretach, autoportretach, ja rozszyfruję, kto to jest. Tutaj jestem ja, XD. No bo przecież tam było napisane, że ty jesteś kogoś. <laughs> Tutaj jest śmierdziel. Bez sensu ta książka. Nie podoba mi się. Proszę pana, proszę uspokoić swoją dziewczynę. Ja muszę iść tam ogarnąć inne piętra. Oh my God, cześć! Śmierdziel, dlaczego chcesz się pozbyć Pysia? Co? Ja się nie chcę go pozbyć. To dlaczego piszesz takie badziewne książki? Jakie książki badziewne? Co to jest? Fuj, to jest całe podgięte. To nawet jest all inclusive. Weź ogarnij swoją dziewczynę, bo jest jakaś dziwna. Nie. A poza tym ta książka była wydana w 2022 roku. Nawet wtedy nie było pysiowych przygód. To o czym ty myślałeś, człowieku? Wybombiam tą książkę do śmieci. No to wymyśliłem ją w 2024. Ja, PDB. I po co ci to było? Po nic, bo ja miałem brudne myśli. No nadal masz brudne myśli i to jeszcze bardziej. Dziękuję za komplement. To nie był komplement. Aha. Ok. Tak, bo ja tak naprawdę mam inną orientację. Jaką orientację? Chyba w terenie masz inną orientację. Właśnie! Bo jestem gejem! Jak to gej? Jak mogłeś mnie zdradzić, kleszczu? <laughs> O my g. O nie! Co ty robisz za książki w ogóle? To kogo ty w końcu kochasz? Nie wiem. Aha, ty nic nie wiesz. To wybombiaj z tą Majką swoją. Idź. O Boże, ale afera w tym sklepie się zrobiła. Ale tego się nikt nie spodziewał, że on jest gejem. Dobra. To bierzemy kamyk. Taki fajny.
I takie coś. Dobra, idziemy już. Bajo jajo! My nie płacimy! Ej, złodzieje! No nie, no jak zawsze mnie okradają w tym sklepie. Uciekam. No, no, no. Chwila, co wy tu robicie? Wybombiać z naszego tutaj miejsca. Już chcieli się włamać kleszcze jedne. Ach, ale szalenie się zaczęły te ferie. Norel. Omg. Dobra, rozpakuj. Nie, nie będziemy się rozpakować. Bo to za dużo energii. Chociaż zwierzaki wypuśćmy. I te klucze gdzieś odłóżmy, żeby nam nikt ich nie ukradł. Dobra, te walizki tam połóżmy gdzieś. Bo i tak nie będziemy za bardzo ich rozpakowywać. Ech, i co mamy począć w życiu? XD. W ogóle już jest ciemno jakby. No, nie wiadomo gdzie. To idziemy spać! XD, D, D, D. No dobra, to idziemy spać. Bajo jajo!